Kłamstwa i plotki, które szerzą się w mieście, w Złotowie i w powiecie, dotyczące odejścia z pracy lekarzy z oddziału wewnętrznego, są nieprawdziwe. Lekarze odchodzą, ponieważ chcą się dalej kształcić, a ordynator oświadczył mi, że chce swoją aktywność zawodową, ponieważ jest bliski emerytury, zmniejszyć. Minęło od oficjalnego powiadomienia mnie w tej sprawie tydzień i mogę Państwu oświadczyć, że w tej chwili mam już trzech lekarzy nowych, którzy będą od listopada pracować. Dwóch z nich wyraziło nawet chęć pracy od września. Mamy problem jeszcze nierozwiązany z pozycją numer jeden, czyli z ordynatorem, ale myślę, że zostanie on rozwiązany w sierpniu. Na spotkaniu z radnymi powiatowymi i miejskimi w ubiegłym tygodniu zarzut dla szpitala został wygłoszony, że ma dobrą sytuację ekonomiczną, że wykazuje dodatni wynik finansowy i to bardzo źle świadczy o ludziach, którzy w te, takie wygłaszają tezy, bo świadczy to o tym, że no kompletnie nie orientują się, jak funkcjonuje szpital, jak funkcjonuje służba zdrowia w Polsce. W ostatnim czasie został wykonany remont, kapitalny remont, można powiedzieć, oddziału położniczo-ginekologicznego. W tej chwili trwają odbiory, kosztowało to blisko trzy miliony złotych. Obecnie szpital stara się pozyskać około sześćdziesiąt milionów złotych na modernizację i remont oddziału psychiatrycznego, zarówno tutaj w Złotowie w szpitalu, jak i remont Piecewa. I to jest największa inwestycja w historii tego szpitala. Z własnych środków szpital musi dołożyć do tej inwestycji około piętnaście, nawet więcej milionów złotych na wykonanie robót, które nie są robotami kwalifikowanymi, na które możemy otrzymać środki właśnie z Ministerstwa Zdrowia. I uważam, że to trzeba bardzo szanować i pomagać szpitalowi, a nie obrzucać go błotem, ponieważ no, nie możemy tak działać.
Ludzie muszą zrozumieć, że to jest ich szpital i ten szpital jest dla nich głównie, dla mieszkańców Złotowa i powiatu złotowskiego, ale leczymy również spoza powiatu ludzi i warto dbać o dobre jego imię, a nie wyciągać jakieś kłamstwa i próbować się nimi posługiwać, żeby obrzucić błotem szpital. To jest niezrozumiałe, bardzo trudne. Ciężko się z tym zmierzyć.